Cześć, z tej strony Wojtek. Minęło około ośmiu do dziewięciu miesięcy od przeszczepienia. Od przeszczepienia, które możecie zobaczyć na moim kanale. Serdecznie zapraszam. Bardzo wiele rzeczy się zadziało, bardzo ważnych, przede wszystkim w, ma- w czerwcu i w maju, ponieważ pisałem maturę w dodatkowym terminie. Zdałem tę maturę. Nie dostałem się na medycynę niestety, ale dostałem się na chemię, na U A M w Poznaniu, a maturę będę poprawiał co roku, aż do skutku, aż się dostanę. Także mm, dostanę się tam w przyszłości na pewno. <laughs> Bardzo dużo podróżuję. Byłem w Budapeszcie w czerwcu, parę razy w maju byłem w Krakowie też, w czerwcu byłem w Krakowie, w lipcu byłem w Krakowie, w sierpniu byłem w Krakowie, także niestety nie byłem na Światowych Dniach Młodzieży. Byłem na weselu, takim trochę góralskim, w Białym Dunajcu i też bardzo fajnie. Ale po górach jednak chodzić nie mogę. Hemoglobinę mam jeszcze na poziomie siedem chyba milimoli, czy jak ktoś, jaki mają wskaźnik w Poznaniu. Aktualnie robię prawo jazdy, szykuję się do większego wyjazdu już z rodzicami. Pierwszy raz od dłuższego czasu z rodzicami. Ostatnio byłem z rodzicami nad morzem w lipcu, ale to na parę dni. I będziemy zwiedzać Kraków, Zakopane, po górach będziemy chodzić, że będzie ciekawie. Jeżeli chodzi o sam kanał, brzydki kanał, to miałem pewien zastój, mentalny zastój, ponieważ nie wiedziałem, co nagrywać i nie wiem, po prostu musiałem odpocząć i piszcie w komentarzach, co chcecie oglądać, mi to w jakiś sposób ułatwi. No i będę wracał do vlogów, muszę się wziąć w garść, bo, no bo bardzo lubię ten <laughs> sposób, nie wiem, porozumiewania się ze światem i zapisywania w jakiś sposób swojej, swoich historii. Teraz możecie widzieć tutaj moją działkę z tyłu. Padało przed chwilą, była piękna tęcza. Zaraz wam pokażę trochę bardziej. Będzie trochę z ręki, trochę może się trząść. Naprawdę mam piękny teren tutaj, rodzice wymyślili przepięknie. Z tyłu mamy taki zalew, nie wiem, czy będzie widać. Myślę, że tutaj będzie lepiej widać. Piękny zalew. No. Tutaj mamy las. Tam jest dom. Widać dach. Tutaj mamy dużą huśtawkę. A tutaj mamy wszędzie trawkę. <laughs> Także No jest pięknie. Zapomniałem wam powiedzieć jedną rzecz. Zachęcam was do oddania szpiku kostnego, do zarejestrowania się w bazie potencjalnych dawców w D K M S-ie, bo możecie komuś uratować życie. Ja bardzo dziękuję mojemu dawcy. Dzięki temu mogę tutaj być. Posłuchajcie może tego dźwięku, który wydaje las po deszczu nad zalewem. Ja już nie przeszkadzam.